Zwieńczeniem Wielkiego Postu jest święte Triduum Sakralne. Są to święte 3 dni, które są dla wierzących katolików najważniejszym wydarzeniem w ciągu roku liturgicznego. Otóż wspominamy najważniejsze dni z życia Jezusa. Przede wszystkim Wielki Czwartek już wieczorem wspominamy ustanowienie Eucharystii oraz kapłaństwa. W Wielki Piątek czcimy krzyż Chrystusa, na którym oddał życie za wszystkich ludzi, a w sobotę wspominamy nasz własny chrzest, który zanurza nas w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał trzeciego dnia, aby pokonać naszą śmierć, nasze grzechy i nasze słabości. Z okazji tego zwycięstwa Chrystusowego, zwycięstwa nad śmiercią, nad grzechem, nad wszelkim złem, pragnę w imieniu swoim, księży wikariuszy, księdza proboszcza, złożyć mieszkańcom Braniewa najserdeczniejsze życzenia błogosławionych, obfitych w łaski świąt Wielkiej Nocy. Niech zmartwychwstały Chrystus błogosławi wam, waszym rodzinom i niech będzie obecny zawsze pośród was, gdziekolwiek staną wasze stopy. Szczęść Boże.
Choć nie ma słońca i zielonej trawy, życzę mieszkańcom całego powiatu braniewskiego na nadchodzące święta spokojnych, radosnych, ciepłych dni. Dni w gronie rodzinnym, wielu konstruktywnych rozmów. Niech te dni będą czasem rozważań, co dobre, co złe, a co powinniśmy zmienić. Korzystając z okazji, naszym samorządowcom życzę więcej otwartości, pozbycia się egoizmu, hipokryzji, żeby nie dbali tylko o siebie i swoich najbliższych, a stanęli ponad podziałami i zaczęli służyć mieszkańcom. Niech burmistrz wreszcie weźmie się do roboty, zacznie pomagać potrzebującym, zadba o rozwój naszego miasta, ludzi młodych, a przede wszystkim o swoją wątrobę. Braniewo potrzebuje radykalnych zmian dostosowanych do obecnej sytuacji. Wierząc w mądrość mieszkańców i niezbędne zmiany, musimy razem rozbić ten układ towarzysko o podłożu prawie mafijnym.
Z okazji zbliżających się świąt Wielkanocnych chciałbym złożyć jak najserdeczniejsze życzenia. Życzenia dla mieszkańców powiatu braniewskiego, którym chciałbym w dniu dzisiejszym życzyć dużo zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności. Niech ten czas będzie okresem spokoju, wypoczynku i radości.